Kto jest inwestorem? Inwestorem jest województwo małopolskie, konkretnie Zarząd Dróg Wojewódzkich, natomiast gmina Bobowa jest współinwestorem, że tak powiem, i partycypuje w kosztach związanych z realizacją tego ważnego zadania. Ważnego ze względu na to, że jednak ominięcie dwóch kolizyjnych skrzyżowań z torami kolejowymi jest bardzo istotne, bo poprawia się znacząco bezpieczeństwo. Wiemy, ile wypadków zdarza się na przejazdach kolejowych. Po drugie, ważny element to jest również to, że tam znajduje się też przy końcu tego łącznika boisko sportowe, które będzie na pewno chronione przez nasyp, który zostanie wykonany przy budowie właśnie tego łącznika. A ponadto będzie zabezpieczona też cała droga, ponieważ ona się będzie podniesiona znacznie wyżej, więc Biała Tarnowska, która od wielu, wielu lat wylewa w tamtym miejscu, myślę, że już tego nie będzie czynić i straty z powodu właśnie powodzi będą dużo niższe. Ponadto będą tam zlokalizowane też na tym odcinku przystanki autobusowe wraz z zatoczkami, czyli zgodnie z przepisami ruchu drogowego. Zostanie też wykonana nakładka na odcinku dojazdowym tutaj od strony CPN-u, od Bobowej do tego łącznika. Całość zadania została tutaj wyceniona na 10 milionów złotych. Koszty po stronie naszej gminy to jest 100 tysięcy złotych, około 100 tysięcy złotych. Przy czym myśmy wnieśli też tutaj właśnie swój udział poprzez działki, które udało się pozyskać od Agencji Nieruchomości Rolnych Skarbu Państwa. To były działki przekazane nieodpłatnie i przekazaliśmy również swoje działki. Gdybyśmy to wszystko sumowali, to na pewno ta wartość udziału gminy byłaby znacząca. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że powinna się poprawić płynność przejazdu, bezpieczeństwo, no i oczywiście estetyka, wygląd z tym również związana. My chcemy turystów, różne osoby, które przejeżdżają, zatrzymać i żeby tutaj zechcieli do Bobowej przyjeżdżać, no to musimy takie działania oczywiście podejmować. Tak. Tutaj ten ciek wodny, który zresztą dokucza wszystkim przy nawalnych deszczach szczególnie, wylewa, ponieważ nie było tej odpowiedniej drożności na odcinku tutaj powiedzmy już od właśnie skrzyżowania, które będzie się znajdowało tutaj przy tym łączniku, do samej Białej Tarnowskiej. Teraz ta spływalność wód będzie dużo szybsza, a tym samym nie powinno się już tak dziać jak do tej pory, czyli nie powinno być tych szkód takich wywołanych przez właśnie ten ciek wodny.
Mieszkańcy pytają, co z kapliczką, bo jak wiemy, kapliczka była tutaj przy skrzyżowaniu, przy zakręcie. Jak wiemy, ta kapliczka jest w tej chwili w renowacji. Gdzie ona zostanie umiejscowiona i czy potwierdzi Pan fakt, że jest ona w renowacji?
Oczywiście, że tak, jest w renowacji, to jest zabytkowa kapliczka, która wpisała się tutaj w krajobraz i zresztą wiele osób tutaj przychodzi. Jest to kapliczka świętego Jana Nepomucena, jest bardzo czczona, odbywają się tutaj procesje miejscowej Parafian, miejscowych parafian. Będzie się ona znajdowała po drugiej stronie, tutaj na gruntach Agencji Nieruchomości Rolnej, myślę we właściwym miejscu, bez narażenia na jakieś właśnie tutaj działania ze strony przejeżdżających i po zakonserwowaniu, po renowacji będzie postawiona i będzie tutaj na pewno dalej będzie można czcić świętego, który się w tej kapliczce znajduje.